No ale witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest Sylwester i zapieprzam do Biedronki, bo trochę się spóźniłem. I jedyna Biedronka została dzisiaj do 19 otwarta. Lidl o 18 zamknięcia, tam chyba lepsze by mieli piccolo. Oczywiście nie możemy pić alkoholi. Ja jeszcze 18 nie mam przecież. Chodzimy do Biedronki. Oczywiście po kościele to kolejka, ja pierdolę w cholerę. Biedroneczka, jeszcze 19 otwarte. Wchodzę, robię zakupy. Zobaczymy, co z tego odcinka dzisiejszego wyjdzie. Słuchajcie, kupiłem. Proszę bardzo, party pop. I będziemy chlali w cholerę. Ja chowam do środka i lecę na ostrego Sylwestra. Zauważyłem, że typek ma kamerkę chyba samochodową. To mu złożę szczęśliwego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku! Potem słuchajcie, nie wiem, czy nie zapomnę wam złożyć życzeń szczęśliwego nowego roku, aby był lepszy od poprzedniego. Więc teraz wam te życzenia składam, bo potem wiecie, jaki jestem zawsze. Przyjdzie koniec odcinka i niestety, ale zapomniałbym. O cholera. Ale świsło. Świsło w cholerę. Ja właśnie idę do kamerzysty. No i zobaczymy, co z tego odcinka zrobimy. Jestem ubrany na cholerę. Wiecie, na biało. O. Jestem ubrany na biało. Będę robił profilowe na Face'a. Pewnie wstawię na Face'a to zdjęcie równo z odcinkiem. Tak to zawsze youtuberzy robią na Instagramie. Bo postanowiłem ogólnie, że od nowego roku zmieniam swój ubiór. Mam też kilka postanowień, ponieważ chciałbym chodzić wcześniej zdecydowanie spać, a nie, że czasem chodzę nawet od pół do trzeciej, a rano na 10 do szkoły. Po drugie, czyli tak do północy, żeby być w łóżku najlepiej. Będzie strasznie ciężkie zadanie. Po drugie, żeby nie oglądać prawie YouTube, jedynie tam YouTube ograniczyć do Freeza, do Kruszwila, nie więcej, żeby też zająć się swoim kanałem. No i trzecie postanowienie to siłka. Tutaj powiem wam, że nawet wczoraj 30 już byłem po raz pierwszy. Mam zakwasy. Spodziewałem się, że będą większe, może jeszcze przyjdą. Takie uśpione są te zakwasy. Na razie czuję, jakby nawet jutro miały ustać.
Zobaczymy, może się powiększą, może nie. Spodziewałem się naprawdę większych, bo mam chude przecież łapska, nigdy nie ćwiczone. I zdecydowanie gorsze miałem na nogach, kiedy po raz pierwszy jeździłem na rowerze. Więc trochę się zdziwiłem, a poszedłem na 2 godziny po kilka serii różnych ćwiczeń na triceps, na biceps. Jeszcze prawie żadnych... O, idealne światło. Ćwiczeń nie znam. No, ja sobie byłem po raz pierwszy, będę sobie odliczał dni do końca marca, bo wtedy mi się kończy karnet. Będę sobie liczył codziennie, ile dni byłem. Powiem wam to na końcu, raczej odcinka z siłowni nie będzie, bo tam jednak przychodzą poważni ludzie. Nie chcę robić trzody. Chciałem zrobić taki pierwszy odcinek na siłce, czyli właściwie wczoraj bym nagrywał, ale ja postanowiłem, przepraszam, że nie. Że nie będę robił trzody. Nawet jakbym poszedł z kilkoma osobami. Zobaczycie moje efekty. Nagram może odcinek, który będzie się ciągnął przez 3 miesiące. Mi ręka marznie strasznie. Sobie kilka lat temu przemroziłem. Była taka sytuacja na siłce wczoraj, bo tydzień temu zamówiłem karnet, ale wiadomo, są święta i tak dalej były. Nie pracowali, były obciążone linie i tak dalej, wszystko. No i na 30 miało mi dojść ta karta Be Active. Natomiast no nie mieli. I było dzwonienie, oczywiście linie wszystkie zajęte. Dopiero po 15 minutach się udało dodzwonić. Dali kod, wszedłem na szczęście, więc mówię, już jestem po pierwszym treningu mocnym. No i po nowym roku mam nadzieję, że dostanę swoją kartę i nie będzie z nią kłopotów żadnych. I zacznie się ostra siłownia. Ale mówię, miałem kłopot. Tutaj jeszcze nie dostarczyli do klubu karty i już myślałem, że nie wejdę. Już myślałem, że nie wejdę, a teraz już dochodzę do kamerzysty. Dlatego widzimy się pewnie w mieście. Ja tu mam słabszą kamerę niestety. A coś się uda może nagrać. O. Zawsze coś do odcinku będzie. Do odcinka będzie! I koniec. No to idziemy pić. Idziemy świętować. W podróży na świętowanie Sylwestra możecie zobaczyć przedsmak tego, co będzie się działo już o północy. Proszę bardzo, działamy. O kurwa. Ale... Nie, co to było za słabe?
Nalej.
Leć, ale z czymś mocniejszym proszę, bo to takie gówno. To jest mocniejsze czy jak?
No trochę.
O, dymek. Piękny dymek.
Teraz leci kolejna.
O, cholera.
Zatkaj uszy lepiej. Albo nie, nie możesz.
No. Och, jak mocno. Aż mi serce <laughs> troszkę zadrżało.
To teraz idziemy do...
<laughs> Proszę Państwa. Ostateczny? Poleciał. Adam. Ale pieprznie. Wow. Ależ animacja! Ależ poszło!
Dobra, teraz idziemy.
Ja pierdzielę. Okej, pora. Już nawet jest daleko, daleko po północy. Jak widzicie, słychać tutaj fajerwerków. Przyszliśmy tutaj do pobliskiego lasku, aby odpalić parę petard. Tutaj zaprezentować pokaz dla was. Oto pierwsza z nich, proszę bardzo, odsuńmy się troszeczkę. Zatkam uszy. I poszło w cholerę. Piękne miejsce, widok. Ja to widziałem.
Ja.
Możecie się cieszyć. <laughs> Zostawiać łapkę w górę. Co mamy kolejnego przygotowanego?
Teraz...
Pokaż, proszę.
Może teraz odpalimy sobie...
Coś mocniejszego?
A może smoke?
Smok?
Smoke, smoke.
To było moje marzenie, żeby odpalić go. Odpalę wam po raz pierwszy w życiu coś. Jesteśmy pośród dzikiego lasu. Jest tu bardzo niebezpiecznie. Jakieś zwierzęta chodzą, prawda?
Nagrywaj. No niestety mieliśmy małego faila. Straż Miejska później
Policja nas złapała, no. <laughs>
pojechała, ale za to leci tak zwany Exploder 4. Do wody leci. Zaraz zobaczymy, czy wybuchnie.
Hop.
Chyba wybuchnie.
No poszło przed chwilą, słyszałeś to?
No nie nagrywaj, nagrywaj. O, nie nagrałeś tego!
Kurde.
Nagrałeś to czy nie?
Nie.
Ale jesteś głupi. Dobra, to F...
Ale co tak długo?
Nie, no, bo to długi ląd ma. Dobra, FP3, ale był fajny efekt.
Ja pierdzielę, ale
Bardziej, albo dobra, tutaj.
fajnie walnęło. O nie.
FP3 wrzucimy.
Tak się rozbłysło w wodzie. Ale było słychać na szczęście.
Dobra. No, FP3 leci. FP3 też może być fajna. To nagrywaj.
Stanę na ławce.
O!
O kurde. To było widać już. To dobrze.
Teraz może coś mniejszego jak...
A tam widzicie termy. Przepiękne termy.
Momencik, bo...
Drugie największe w Polsce chyba.
Kurde, jak mi zaświeciliśmy, myślałem, że to samochód jedzie, nie? Jeszcze po tym przed chwilą z tą strażą miejską, to już w ogóle. Już mi tak nie rób.
Pierwsza w nocy.
Leci teraz.
A ja już muszę iść do domu.
Leci teraz. Tumbum mikro. Ale to tam raczej nie. Nawet leciało do wody. O! To jest sympatyczne takie.
Ja tam wejdę zaraz w te krzaki. Albo stanę na ławce, o. Czekaj, bo...
Kolejny do wody. O, o.
Jeszcze jeden.
Eksploderek teraz leci, więc nagrywaj. Albo mam też wejdę sobie na ławeczkę. Nagrywaj. Nagrywasz?
Spokojnie, no. To jest znak.
O, teraz chwilę przytrzymam. Nie róbcie tego w domu. O, nagrywaj, nagrywaj. Zaraz wybuchnie. O, już był błysk i teraz będzie wybuch.
O.
O, fajnie.
Aż timingowo mi wyszło. Dolałem akurat.
Dobra, dobra, dobra.
Piękne.
Teraz takie małe gówienko. Tak zwany salut. To nawet nie wiem, o, nawet chyba doleciało. To będzie takie. O, no. Dobra. Może teraz FP3 gdzieś w jakichś krzaczkach czy coś. Tak.
W krzaczkach.
Dobra, nie róbcie tego w domu. Pamiętajcie, nigdy dzieci. To nigdy, nigdy.
O! Ale pieprzyło. Pieprznęło. Patrzcie, jaka dymowa.
O, tutaj rzucimy FP3, ej.
Jakie chmury. Ale ładny widok, ty, nawet.
No. Tu rzucimy FP3.
No kurde, że ja tego nie zauważyliśmy, no.
O kurwa, co to było?
<laughs>
Co to było?
Halo?
Ja tam to wrzucam.
Wydra! Pelikan! Albatros! Ale będzie pięknie.
Wypierdalaj stąd.
A fala tsunami będzie. Czekaj.
On chyba nie wypał.
Wypał, zaraz pieprzy, pa. No, to był znak, żeby nie zabić tego jelenia. Ty, to nie tu. On jeszcze nie odpłynął. Idź! Odpłyń!
Dobra, teraz będzie.
No. Teraz już odpłynął.
Teraz O, jest, pa.
A z nurtem poleciało. O cholera. Popatrzcie na to.
O, ale poczułem ziemi.
Ale poczułem ziemi!
Dobra, to trzeba eksplodera wrzucić.
Nie ma was tutaj, ale to było coś mocnego.
To jest znak, żeby wrzucić eksplodera.
O Boże, co to idzie? Zobaczcie to. To będzie...
Dobra, trzeba to inaczej ustawić.
A mi już odmarzają ręce. To będzie coś mocnego. To będzie petarda nad petardami. Proszę państwa. No o, tu coś to jest, ty.
Dobra.
Chowaj się, bo nie chcemy cię zabić, no. Będzie mi przykro. Chowaj się, idź w lewo albo w prawo. Słyszysz? Idź, idź.
Rzucić dalej. A dalej?
Nie, tutaj blisko wrzucę, patrz. Patrz, jak fajnie będzie teraz. Patrz, jak poczujesz ziemi. Pa.
Ale poczuję tak. Szkoda. Czekam.
O!
Ależ pieprzyło. Ja jestem w szoku.
Jest chyba ostatnia petarda.
Trzyma się na ziemi?
Została FP3. FP3 została tylko.
Ciekawe, czy siebie nagrywam w ogóle. Nagrywam siebie? Zobacz. Jestem w kadrze idealnie.
Tak, idealnie.
A jestem dobry.
Dobra, teraz została FP3. I z tą FP3 musimy zrobić coś wielkiego.
No.
A więc wypalę ją w waszych ustach.
Dawaj.
<laughs> Nie, żartuję.
1000 łapek w górę i kamerzysta to robi.
Nie. Chociaż tak by nie było tutaj 1000 to w sumie. O, już
No, żebyś się nie zdziwił.
znalazłem tutaj dobre miejsce. Ale jeszcze, żeby nie było dosyć. Wiemy tam. Zobaczymy, jak to będzie działać. To może być bardzo...
Ja już nie czuję łapy.
Co?
Nie czuję łapy. <laughs>
To ty tak świecisz? No.
Nie uciekam.
No ucieknijcie.
<laughs>
Uwaga. Otworzyć. O, ale...
O Jezus.
Ała!
Szkoda, że nie zatknąłem.
No, nawet są jakieś ciężki z tego co widzę. Korpusik. No. A więc do następnego kadru.
Chyba... Okej, słuchajcie. Pora wypić szampana na nowy rok. Podziękować Panu Bogu. Panu Bogu za ten stary rok. Dla mnie fajny rok. Wiele się zdarzyło fajnych podróży. O cholera. Ty to jesteś szalony. <laughs>
Jest też tak nie przywidzieć.
No i pora otworzyć. Tylko żeby mnie tutaj nie pieprznął, bo on jest nieobliczalny. A!
Uwaga.
Leć.
Uwaga.
O, gdzie on poleciał, to ja nie wiem.
Pijmy za nowy rok.
Ale chleje, no nie. Teraz ja muszę.
<laughs> Nagrałem to. <laughs> Co się wydarzyło? Dlaczego jesteś pod wpływem substancji odurzającej, zwanej także alkoholem?
Co? To będzie cudowny rok. Wasze zdrowie. Tyle powiem. No co się dzieje? Chodź, zrobimy to profilowe, bo...
Nie robię żadnego profilowego z tobą.
No mamy robić profilowe. Sam?
Ale Karol, gdzie?
Tu masz moc.
Przecież ty tam nie dojdziesz, jesteś pijany.
Pija?
No? Co się dzieje?
Tak. Profilowe mieliśmy nagrywać.
Jakie profilowe? Ty jesteś pod wpływem alkoholu, Karol.
Nagrywać, zrobić zdjęcie.
Przyjacielu.
Ale profilowe mieliśmy zrobić.
Nic z tobą żadnego profilowego nie robię.
Mieliśmy zrobić profilowe.
<laughs>
Chodź.
Nie robię żadnego... Dobra, dobra. To już idziemy.
Chodź, bo mi się zaczynało.
To pożegnaj się.
A z kim?
No z widzami. Z widzami kanału twojego.
A, ale
No dalej żegnaj się. To ja to zrobię za ciebie.
już?
Widzimy się w przyszłym roku. Wszystkiego najlepszego w tym pięknym dniu.
Nie świeć mi tą latarką.
Żegnam.
Kurwa.
Avada Kedavra! Allah!